Mamy nadzieję, że zmiana postrzegania polskiego rynku przez inwestorów zagranicznych, co widzieliśmy po wyborach piętnastego października i mam nadzieję, że ten proces będzie dalej trwał, że będzie, będzie jakby taki zwrot, jeśli chodzi o polski rynek akcji i polski rynek obligacji, że będziemy widzieli dalej wzrost zainteresowania i trwałe zainteresowanie inwestorów zagranicznych. To może być jeden z elementów, które pomogą w realizacji pozytywnego scenariusza, dla, zwłaszcza dla polskiego rynku akcji, mimo tych wzrostów, które obserwowaliśmy w tym roku na polskiej giełdzie także, które były takim pocieszeniem po wielu, wielu latach udręki i ciągłego rozczarowania dla polskich inwestorów. My patrzymy z nadzieją zwłaszcza na duże polskie spółki, powiedzmy takie objęte indeksem W I G trzydzieści, dlatego że tam ten efekt zainteresowania inwestorów zagranicznych może być najbardziej odczuwalny. Mamy nadzieję na pozytywne efekty też ożywienia gospodarczego, którego perspektywy w przyszłym roku widzimy dla Polski, dla polskiej gospodarki. Pozytywne efekty spadku inflacji, pozytywne efekty też utrzymania trendów konsumpcji, wzrostu po-, poziomu realnych dochodów Polaków. I to wszystko powinno przełożyć się wraz z takimi czynnikami napływowymi, to mówimy flowowymi, jeśli chodzi o rynek, czyli, e, napływami z rynku, z programu P P K. To wszystko może sprawić, że, że ta perspektywa dla polskiego rynku akcji, tych zwłaszcza segmentu, segmentu większych spółek, e, wydaje nam się pozytywna. To, co może być jakimś zagrożeniem i ryzy-, czynnikiem ryzyka, które musimy wziąć pod uwagę, to są oczywiście wydarzenia zewnętrzne zwłaszcza. I geopolityka, i tutaj z Ukrainą, na, Ukrainą i agresją rosyjską na czele niestety, bo, bo dalszy rozwój sytuacji jest, jest wielką niewiadomą, mm, ale także sytuację na rynkach, e, światowych, na przykład na, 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 zwłaszcza na rynkach akcji.